Elo, elo, 320, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj.
Oraz Legion.
A przed wami 24 materiał z gry Saints Row 2. Moi drodzy, dzisiaj sobie poogarniamy takie bardziej techniczne rzeczy. Pojedziemy sobie do sklepu z bronią, do chirurga plastycznego, może do Ciucholandu, może znowu do tego, może do jakiejś kurwa fast foodu czy coś. Zobaczymy, nie?
Mhm.
Dobra, choć w sumie wiesz, co ci powiem, że nie chce mi się nigdzie z tych rzeczy <laughs> jechać.
Ja tylko jadę po broń.
A, dobra, spoko. To może dzisiaj sobie zrobimy aktywność. O, chaos. 3 na 6 poziomów.
Dobra. Czy jest jakiś sklep bliższy?
Dobra, to ja idę i poczekam na ciebie.
Jasne.
O kurde, jaki fajny klub znalazłem. O, ja cię kręcę, już wiem, gdzie się przywitamy.
Mhm.
Ja kocham w tej grze, kurwa, że jest tyle miejsc, do których można wejść, a w GTA 5 tak to ograniczyli, w Saints Row 3 tak to ograniczyli.
Co to jest? Chwila, moment. Chwila, chwila, chwila. Jak to się nazywa? <laughs> Wiep na ostro.
Wieprz na ostro?
Nie, wiep na ostro po prostu.
Ale co?
Fuck me, fuck you. <laughs> To się nazywa po angielsku.
Ale broń?
Nie, kurwa, restauracja.
Aha.
Fuck me, fuck you.
Gdzie? Fuck me, fuck you, a. Wiep na ostro, aha.
Ja tu jak nie.
Fuck me, fuck you. Aha, fajnie.
Co to można kupić? Herbata pytong. Dziwny krokiet. Stuletnia przekąska, świeża przekąska, nie no.
Dobra, też jadę tam kurwa do ciebie, bo bym chciał sobie coś kupić w sklepie z bronią.
Herbata pytong. O Boże. Jebnął.
Gdzie jest sklep z bronią? Tu jest sklep z bronią. Dobra.
Altar. Brighter future, better life.
Kurwa.
O, w dupę można już sobie kupić RPG!
O, idę! A który mam szacun?
You know what makes a stuffer come Christmas?
Kurwa, moment, robię za...
Enjoy your crime of passion.
Kurwa, będę biedny, zajebiście. 3 tysiaki, let's go. Mam 33 szacun.
Dobra. Okej, co ja mam tutaj? Amunicja zapalająca do PM-a, pistolero. Do strzelby, go.
You planning on shooting?
Do karabinu, go. Zapalająca, nie wiem gdzie się podziała. O, granaty.
You sure you got enough ammo?
Dobra, pistolero nie. O kurwa mać. Czy to jest to, o czym ja myślę?
Że?
Karabiny. Uuu, ciepanie. Specjalne RPG. Snajperka?
Jebać snajperkę.
Koktajl Mołotowa, bomba rurowa. Dobra, RPG. Pyk.
You need anything else?
I amunicja. Amunicja do wyrzutni rakiet.
Dobra.
Jakie to jest drogie wszystko, ja pierdolstein. Dobra, 7 rakiet mi wystarczy.
Kurwa, jadę do...
Ale tu jest taka jedna broń, która mi się bardzo podoba.
I bought my mom thing.
Ja ją wezmę. I kurwa, na to mnie już nie stać. Dobra. <clears throat> To jest... Muszę kurwa to sprawdzić. Muszę to... Albo na jakiejś fortecy. Bo nie chcę kosy wywoływać. To chodźmy na jakąś fortecę.
Czekaj. Ja tu żarcie kupuję, fuck me, fuck you.
Mhm. Misja. O, forteca.
Piep, ostro.
Yeah.
I love you car.
Muszę sprawdzać, jak się te fast foody inne nazywają. Burgery spalone na węgiel. Stacja benzynowa. Łyk z torebki. Chyba nie to. Dobra.
Fortress.
Tam zaraz przyjadę. Chyba.
Okej. Dobrze. Cio pierdolę, żem potrącił motocyklistę. Ale dymy.
Robiłeś?
Co?
Co, kogo żeś potrącił?
Motocyklista.
Dobra, ja co innego usłyszałem.
Co usłyszałeś?
Starą babę.
A, tak.
Co jesteś jak Tomasz Hajto?
Tak.
<laughs> Kurna!
Dobra. Czekaj. Już ogarnąłeś?
Moja magma! Ta, no. Jadę właśnie.
No to go.
This is Spackle Fishing Industries. Veteran Child took me here to stuff frozen fish with Loa dust on our first date. <laughs> It was good times. Anyway, not a whole lot has changed since then, and the Samedi are still moving shit through fishing boats. Take out the fish in the freezers, then go blow up the boat they're using to move the stuff.
Okej.
Okej.
Okej, kurwa, patrz, co sobie kupiłem.
Co kurwa jest?
To jest ten shotgun taki, kurwa, maszynowy.
A, ten... No.
Zajebiście.
Knock, knock, bitches.
Anna. No przeładuj to, kurwa, szybciej, 12, dobra. Tak, Mr. Rubble. Dobry. Zostałem...
Są te ryby. O, tu są! O kurna, ale się znachają, jak się rozpierdoli.
Okej.
Łów w dupę.
Weźmy sobie akacza. A, to trzeba było zniszczyć, okej.
Ale jest te skuty.
Ja pierdzielę, co jest, jak się wejdzie do tej zamrażarki.
O mój Boże, myślałem, że tu pisze slippery penis. Dobra, let's go. Łow dup.
Wow! Mamy... Nie, co jest? Nie chciałem tu wchodzić.
Właśnie, gdzie ja idę?
Dobra, trzeba ryby niszczyć.
O, mhm. Dobra, zniszcz łodzie.
Niszcz łodzie Shandy. Samedi jest.
Shandy, kurna.
Dobrze, że sobie rakietnicę kupiliśmy do tego.
Właśnie ją wypróbuję. Bum!
Yeah.
A, chuja tam. O. No teraz.
O kurwa, oboje trafiliśmy, kurwa, w słup.
Jak w słup.
Dobra, nieważne.
Ja nie trafiłem.
Dobra, strzelaj, twoja amunicja teraz.
Dobra.
Ja pierdolę, serio. Umieść bombę na podajniku paliwa frachtowca. Dobra. Siadaj, mój fioletowy.
Czekaj, no to jest frachtowiec.
A tu! O kurwa. Nie!
Kurwa, Far Cry rzeczywiście.
Mhm. W sumie kurwa nie. Far Cry 3 wyszedł 5 lat po Saints Row, 5 lat po Saints Row 2.
No, tam ale się kojarzy. O, tu się chyba schodzi. No.
Far Cry 3 to bym mógł tej grze loda robić.
<laughs> Dobra, na ciasnym korytarzu sobie biorę pompę.
Dobra, bomba podłożona. Wypierdalaj.
O!
Oje.
Nie!
O kurde. Kurwa łe.
Spierdalamy!
Przed psami. Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga.
Teraz pierdalnie.
Pierdolnie.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Yeah. Co?
Chujowa eksplozja, ale dobra.
O, skończono.
Saints Feet Samedi to the fish.
10 tysięcy!
Let's go!
Dobra. Pięknie. To co, mój drogi majsterze, lecimy do...
Majster klepka.
O! Nie, to jest misja.
<laughs> Da.
Da.
Da swidanie.
Kurwa, jestem tego ciekaw. Święciec trzeciej ulicy Forteca, co to kurwa jest?
I'm not gonna kill ya.
Idziemy tam? Dobra.
No. UWW?
WW? WWW, UWWW.
It's the only word fitting to describe the results of the conflagration that's consuming Shivington.
Bet the cops love that.
Earlier tonight, a series of meth labs exploded, creating a chain of events that is nothing short of catastrophic. As the neighborhood burns, emergency teams are desperately trying to treat anyone they can find. As burn wards throughout the city get filled to capacity, one has to wonder what sort of sociopath could be responsible for causing this. I'm Jane Valderrama, Channel 6 News.
Na pewno dobrze jedziemy.
Tak.
Dobra. Zaufam ci.
Singer, tak.
Sun Singer.
Swinger DLC for The Sims 4.
Sloppy! Dobra, panie słoneczko, ja cię lubię.
Jezu, myślałem, że wysiadłeś. O nie. No dobra, minęła ta godzina. <clears throat> Nie, nic.
Co? To święta godzina, no.
Tak. Twoi koledzy przyszli. Nie, nie teraz.
Pff.
Obstawiam, że kurwa, mam takie wrażenie, że ten samochód zaraz wybuchnie od samego jeżdżenia po drodze.
No wiem, jak patrzę na te iskry, kurwa, jesteśmy jak kurwa Ghost Rider. <laughs>
Ja.
Sure you don't want me to drive?
Suń się, kurwa!
Bierz tego Prima stąd, kurde.
Optimus Prime.
No a nie, kurwa. I am Optimus Prime.
Dobra, dobrze jedziemy.
Normalnie wyglądamy, jakbyśmy się mieli już zaraz wykurwić na tym samochodzie.
Tak.
Black Bottom!
Oho. O!
Bikini dolne. Bulldog!
Nóż. Szysz.
Nie żysz.
Nie żysz. O co chodzi, kurwa, z tą świątynią świętuchów? O Jezu.
Nie wiem, wiep na ostro i tyle.
To jest to, kurwa.
Co?
To jest to nasza baza kurwa, po Maero. Tutaj jest...
To nasza baza?
O, a to? Co to jest?
To jest misja, no.
Rozpocząć grać w fortecę, okej. To będziemy się, kurwa, bronić, maybe.
Those bums we evicted set up shop in the underground caverns. Now, normally, I wouldn't give a shit, but these assholes been mugging tourists so they can have enough bank to come at us. You toss their shantytown, and I doubt they'll try to step.
No tak, zapomniałem, że w tej grze jest Johnny Gat.
Ale żule. Ty mogłeś o nim zapomnieć. Dobra, musimy bezdomnych rozkurwić.
Johnny Gnat. Ja.
Kurwa im chałupy demoluje.
Ja. Nice. Ghost Rider. Fajnie. Ty.
Już?
To jest. Już? Ja pierdzielę.
Civic Minded Saints Clean Car.
Okej. Kontrolowane okolice.
Civic? Czy to jest Honda Civic?
Wi? Okej. Buja, buja, buja mocno.
Black Bottom.
Black Bottom. Kurwa, ale zajebiste są te kurwa tereny pozamiejskie. Dobra. Czyli zniknęła nam kolejne...
Treny?
Co?
Treny?
Tereny pozamiejskie.
Fraszki tleny?
Tu jest misja od Samedi. Czyli w sumie już fortec za bardzo nie ma, w sensie jest forteca należąca do Roninów.
No.
Ale dobra, moi drodzy. To chyba będzie na tyle na dzisiaj. W kolejnym odcinku zrobimy sobie w końcu jakąś aktywność. Kurwa, dzwoni ktoś.
O chuj chodzi. Okolica Ultor dom jest zaatakowana.
A chuj im w dupę.
Jebać Ultora.